Dzień dobry.
Poczekamy może przynajmniej na jedną osobę, tak?
Na kogoś, tak.
Zobaczymy.
Wszyscy jeszcze śpią, bo jest niedziela.
Tak, tak, na dwa ranne ptaszki.
Wyświetliło mi się.
<laughs> Widzisz. Tak. My już powiadomienie dostałyśmy o transmisji naszej. Także mam nadzieję, że zaraz ktoś się pojawi. No dobrze, nie będziemy przedłużać. O, już są pierwsze osoby. Proszę Państwa, wczoraj odbył się Marsz Orląt Lwowskich i Przemyskich w Warszawie. Byłyśmy we dwie organizatorami tego marszu. Głównym organizatorem było Stowarzyszenie Zawsze Wierny Tobie Polsko. Proszę Państwa, jesteśmy naprawdę bardzo zadowolone z tego marszu, pomimo że to znaczy to wydarzenie odbyło się pierwszy raz w Warszawie i wiemy w tej chwili, że z roku na rok będzie nas coraz więcej. Zarówno marsz, jak i konferencja. No, jesteśmy bardzo zadowolone zarówno i z marszu, i z frekwencji, jak i również frekwencji na konferencji. Moi drodzy, może Anetka troszeczkę, bo <laughs> mnie się coś gadka nie klei dzisiaj.
Tak. Tak. Naprawdę byliśmy bardzo szczęśliwe, bo wczoraj, zwłaszcza ja powiem tak, że ta konferencja też była bardzo ważna dla nas pod tym względem, że faktycznie byli państwo, którzy byli obecni, tam zainteresowani, wywiązała się dyskusja i to jest bardzo ważne, że ludzie chcą poznać tą prawdę, są zainteresowani i też my, prowadząc konferencję, słuchając też prelegentów, uczymy się też od publiczności, która też ma coś ciekawego zawsze do powiedzenia.
Mhm. Tak.
Ludzie mają różne doświadczenia.
Tak.
Część ludzi miała tam rodziny na Kresach, pochodzi stamtąd i też my możemy się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Natomiast marsz był taki pierwszy w Warszawie.
Tak.
Piękna była oprawa też muzyczna do tego marszu i myślę, że...
Jeszcze przepraszam, bo teraz właśnie akurat mi się przypomniało.
Mhm.
Proszę Państwa, nie dość, że odbył się ten marsz, to jeszcze wykorzystałyśmy tę możliwość, że byłyśmy w Warszawie i mijałyśmy przechodniów. Dlatego też no, starałyśmy się uzmysłowić im, w jakim celu ten marsz idzie i dla kogo i co to jest za marsz.
I co to jest za marsz?
Również zachęcaliśmy Polaków do przyłączenia się do marszu. Nie wiem, czy ktoś skorzystał. W każdym bądź razie nie dość, że marsz się odbył, to również w jakiś sposób postanowiłyśmy, że będziemy uświadamiać tych ludzi, którzy nie wiedzą jeszcze o tym temacie, tak aby po prostu się dowiedzieli, przynajmniej żeby usłyszeli to hasło, pod jakim hasłem idziemy. Także może akurat ktoś się zainteresuje tematem, i zasili nasze szeregi w przyszłym roku.
Tak, i ja myślę, że ważne jest też to, żebyśmy wychodzili na ulicę, mówiąc o naszych polskich bohaterach, dlatego że siedząc gdzieś tam w jakiejś, powiedzmy, w swoich towarzystwach, w swoich środowiskach, nie wychodzimy z tym na zewnątrz, a Stowarzyszenie Zawsze Wierne Tobie Polsko powstało po to, żeby Polaków uświadamiać, więc my <clears throat> znamy temat, wiemy, natomiast ci ludzie na ulicach nie wiedzą, dlatego takie marsze są bardzo ważne.
Tak. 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 A poza tym jeszcze chciałam coś <clears throat> powiedzieć. Właśnie, jak już mówisz o tych stowarzyszeniach, które są, można powiedzieć, że są takie dwie grupy stowarzyszeń. Stowarzyszenia takie lokalne, które skupiają lokalną taką jakąś grupę społeczną, na przykład Kresowian, no to już wiadomo, to są już ludzie w podeszłym wieku, czy na przykład, no i one, te stowarzyszenia nie wychodzą na zewnątrz.
Nie wychodzą do ludzi w ogóle, tylko między sobą.
No dokładnie, nie wychodzą do ludzi, tylko po prostu robią jakieś wydarzenia w swoim gronie i na tym to się kończy. Nie wychodzą właśnie, tak jak to Aneta powiedziała, na ulicę. My jesteśmy innego zdania. Tak samo jak właśnie w Fundacji Wołyń Pamiętamy, wiedziałam, że ta prawda musi wybrzmieć inaczej. To nie może być jakieś kotłowanie się we własnym sosie, we własnym gronie, tylko po prostu trzeba wyjść. Nie dość, że media społecznościowe nam w tym pomogły, to również różne akcje, czyli akcje były mobilne, akcje plakatowe, naklejki samochodowe, wszystko, nawet i ten sklep Fundacji Wołyń Pamiętamy, w którym właśnie sprzedaje różne rzeczy, jednak na przykład koszulki, w które wy się ubieracie, chodzicie po polskich miastach i w ten sposób również uświadamiacie ludzi. My z tym marsz lipcowy, marsz 6 lipca, który okazał się wielkim sukcesem, kilka tysięcy osób i ja wiem, że z roku na rok nas będzie więcej, ponieważ my idziemy po więcej, my się nie zatrzymamy na kilku tysiącach, nas to wcale nie zadawala. Także do ludzi trzeba wychodzić i dlatego założyłyśmy razem stowarzyszenie w marcu.
Tak, Zawsze Wierne Tobie Polsko.
Zawsze Wierne Tobie Polsko, aby uświadamiać ludzi, jeździć do nich. Na razie jeszcze robiliśmy wszystko w Warszawie. Zaraz Anetka opowie o przyszłej konferencji, również w Warszawie. Natomiast my już w tej chwili jesteśmy nastawione na wyjazdy do Polski, w Polskę, do was. To może Anetka powiesz.
Tak, bo ta historia nasza, tego sąsiedztwa z Ukraińcami i historia ludobójstwa ukraińskiego na polskim narodzie, to nie jest historia 43 roku, ale sięga kilka wieków wstecz i my właśnie o tym chcemy mówić, bo Polacy o tym nie wiedzą. I tak jak rozpowszechnia się ta wiedza o zbrodni wołyńskiej, o ludobójstwie na Wołyniu w latach II wojny światowej, tak <clears throat> trzeba mówić o tych O tej historii, która była w czasach wcześniejszych, I wojny światowej, przed I wojną światową, Humań, Batoh, i dlatego my chcemy organizować takie konferencje, żeby tą historię, o której nigdy się nie mówiło, która nigdy nie była w szkołach i nigdy nie nauczało się jej, a teraz była wtedy przemilczana, teraz jest całkowicie zakłamywana i dlatego my będziemy stać na straży tej prawdy, będziemy o tym mówić i będziemy organizować właśnie oprócz marszy takie konferencje. I będzie to konferencja, no jeszcze jedna będzie w Warszawie, później na pewno chcemy być w Krakowie i tak naprawdę to od was zależy, gdzie my będziemy, bo wystarczy, że wy nas zaprosicie. Powiecie, że jest gdzieś jakaś sala, my pokryjemy koszty, żeby tylko byli ludzie i ta sala i zorganizujemy.
Dokładnie. Tak, już nawet nie wymagamy, żebyście zagwarantowali jakichś ludzi, przynajmniej wiadomo, jakaś garstka może być, natomiast tak, my zadbamy, o, pozdrawiamy wszystkich obecnych, pozdrawiamy również pana chyba z Londynu, tak?
Tak, zainteresowani, tak, bo zawsze się ktoś znajdzie.
Szalom. <laughs> Zapomniałam, co miałam powiedzieć. Jak już zobaczyłam kogoś, który się tak się przywitał szalom, <laughs> to chyba pod niewłaściwy adres.
No. <laughs>
Zapomniałam, o czym mówiłam.
No, mówiliśmy o tym, że będziemy, że nie musicie koniecznie mieć, nie wiem, 1000 osób, bo wystarczy nawet no, ze 30-40 osób, które są.
Tak. Może starość. Tak.
Chodzi o to, żeby te osoby były zainteresowane tym tematem i my naprawdę no, chcemy po prostu Polakom uświadamiać to, z czego się nie mówi, czego nie ma w książkach, podręcznikach do historii, bo książki w tym temacie są, tylko oczywiście no nie jest to rozpowszechniane, więc my chcemy Polaków uczyć tej historii, tak jak ta historia o Orlętach Lwowskich jest po prostu, jest całkowicie omijana. O tym się nie mówi, nie mówi się o tym, jak wtedy w czasie tej wojny polsko-ukraińskiej Ukraińcy no, rycersko nie postępowali, bo nie zachowali się gorzej nawet niż, nie wiem, bolszewicy, Niemcy w czasie I wojny światowej, więc o tym musimy pamiętać. Musimy pamiętać, że to nie jest, zwłaszcza w dobie, gdzie kłamią nie tylko Ukraińcy, ale kłamią też nasi polscy, w cudzysłowie, historycy, którzy usiłują nam wmówić, że my jesteśmy Polacy odpowiedzialni za wszystkie zło tego świata i za to, że jakby dają prawo Ukraińcom do uważania nas winnych zbrodni wołyńskiej. Tak to trzeba powiedzieć, bo taka jest narracja, że to my jesteśmy temu winni. No niestety, na całym świecie jest tak i Każdy cywilizowany człowiek wie, że morderstwa nic nie usprawiedliwia, a tym bardziej tutaj, że prawda na temat życia w drugiej wojnie, w drugiej RP na Wołyniu, to tak naprawdę jest całkowicie zakłamana przez Ukraińców. W ogóle nie było tak, jak oni mówią. I trzeba o tym po prostu mówić. Trzeba o tym mówić.
Tak.
Oni mieli w Polsce tak naprawdę raj na ziemi. Tutaj u nas ta strona Ukrainy, która była przed II wojną światową w granicach Polski, to mieli raj na ziemi w porównaniu do tej wschodniej Ukrainy, ale to nas uważają za okupantów.
Mhm. Tak, i ciemiężycieli.
Dokładnie.
Moi drodzy, jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli będziecie zainteresowani właśnie spotkaniem się z nami w waszych miastach, my zadbamy o wszystko, o całą reklamę wydarzenia. Możemy stworzyć wam plakaty, które na przykład rozwiesicie w swoich miejscowościach. Pokryjemy koszty sali, przyjedziemy do was z prelegentami. No to jest szeroki wachlarz po prostu tematów związanych właśnie z tym ukraińskim barbarzyństwem, także możecie sobie wybrać, jakim tematem jesteście zainteresowani. Powracając jeszcze do marszu i do tych wszystkich wydarzeń, chciałam tą drogą podziękować wszystkim ludziom, którzy wpłacali pieniążki na koszty organizacji właśnie Marszu Orląt Lwowskich i Przemyskich, jak również na koszty organizacji konferencji. Chciałam podziękować wszystkim ludziom, którzy brali udział w akcji plakatowej, czyli reklama tego marszu, głównie w Warszawie, ale też się zdarzały miasta spoza. Chciałam podziękować serdecznie Straży Marszu, no, która nas bardzo odciążyła.
Wspierała, tak.
Tak, dokładnie. Zszedł nam z głowy jeden problem całkowicie. No, nie musiałyśmy się po prostu o nic martwić. Wiadomo, że ten marsz był mniejszy niż lipcowy i też to był dla nas taki fajny sprawdzian, ponieważ w tej chwili my jako stowarzyszenie, jako fundacja chcemy się uniezależnić od wszystkich innych. Chcemy być samowystarczalne, dlatego też w fundacji już mamy zakupiony sprzęt, nagłośnienie, tak? Nagłośnienie mamy swoje. No troszeczkę nie działały mikrofony, ale w tej chwili właśnie na zasadzie prób i błędów no, poprawimy się, tak? Będzie lepsze nagłośnienie, będzie wszystko lepsze. Także był to fajny sprawdzian i myślę, że zdałyśmy go na 4 z plusem. <laughs> Moi drodzy, jeszcze chciałam podziękować, oczywiście policji chciałam bardzo podziękować za w ogóle kontakt z nimi. No, jestem bardzo zadowolona właśnie z naszej policji.
No i wszystkim ludziom, którzy przyjechali do Warszawy, bo byli oczywiście warszawiacy, ale przede wszystkim właśnie byli ludzie przyjezdni, moi drodzy, i z Bydgoszczy, i z Wrocławia.
Z Lublina,
Tak, no ja z Opola, no ale to wiadomo, że jestem współorganizatorem.
z Krakowa.
No właśnie, a, tak, Aneta z Krakowa. Warszawiacy też byli, no ale moi drodzy, powiem tylko tyle. Jeżeli chcemy, aby nasz naród nie zginął, a wszystko idzie niestety ku temu, żeby może nawet i nas wymazać <laughs> z map Europy, to musimy pamiętać o naszej historii. Musimy przede wszystkim pamiętać o wygranych powstaniach, o wygranych zrywach, wojnach i tak dalej. I musimy pamiętać o tych tematach, które są zafałszowywane, zakłamywane i władza chce te tematy zakopać pod dywan. A jednym z tych tematów właśnie jest bohaterska obrona Lwowa, Przemyśla przez Orlęta Lwowskie, Przemyskie. Chcą zataić temat polskiego Lwowa. Oczywiście wszystko tutaj jest dyktowane narracją ukraińską, która po prostu posuwa się do takich kłamstw, że głowa boli. Wiadomo, przecież tam nie wiem, czy ludzie są przekonani o tym, czy Ukraińcy są przekonani o tym, czy po prostu uczą ich tak w szkołach, ale nie dowiedzą się tam prawdy. Tam oni myślą, że Lwów był zawsze odwiecznie ukraińskim miastem, że myśmy byli ich okupantami, no i trzeba ich wyprowadzić z tego błędnego myślenia, dlatego my się nie poddamy. To jest pierwszy marsz, nie ostatni, bo będą cykliczne. Będziemy przeprowadzać w tej chwili już dwa marsze. Marsz w lipcu poświęcony polskim ofiarom ukraińskiego ludobójstwa i w listopadzie drugi marsz. A oprócz tego będziemy jeździć na konferencję w Polskę i powiem szczerze, my się dopiero rozkręcamy. Także wszystko przed nami, wszystko co najlepsze przed nami. Powiem tak, nas nikt nie przekupi, nas nikt nie kupi
<laughs> I nie zatrzyma.
pieniędzmi, słowami, dokładnie. My jesteśmy apolityczne, nie przywiązujemy się do żadnych organizacji, do żadnych polityków, do żadnych partii. My idziemy, kroczymy drogą polską. Dla nas najważniejsza jest Polska. I miejmy nadzieję, że to nasze stowarzyszenie przyczyni się do tego, że swoje dzieci, swoje wnuki będziecie wychowywać właśnie w takiej miłości do Polski.
Pełnej, prawdziwej świadomości.
Tak, dokładnie. Tak, żeby wychować, tak, żeby odbudować elity, bo jeżeli ktoś twierdzi, że oni w tej chwili, że są elitą, na przykład jedna partia, tak? Oni są elitą polską, odbudowaną polską elitą. Nie, to jest kłamstwo. My nie mamy elit. My jesteśmy Polskiej elity jest, nie wiem, może 1%, proszę Państwa. My jesteśmy tak porozrzucani po Polsce, że ciężko nas zebrać. My musimy elitę odbudować. I dopiero wtedy możemy mówić o przejmowaniu jakiejkolwiek władzy. W tej chwili, jeżeli ktoś wam mówi, że odda wam władzę na tacy i odda wam Polskę, to kłamie. Kłamie wprost wam w oczy. My musimy dopiero się wziąć w garść za pracę u podstaw, aby cokolwiek odzyskać w przyszłości. I to nie będzie za kilka lat, to będzie za 20, za 30 lat. Wy musicie się wziąć w garść. Wy musicie się wziąć w garść. Na takich marszach powinny nas być tysiące. Z tym, że ja powiem tak, my do tego doprowadzimy. My stworzymy taką alternatywę w Warszawie, że z innych miast będą przyjeżdżać do Warszawy na te nasze dwa marsze. Nawet kosztem marszu tak zwanej niepodległości będą przyjeżdżać do nas na Marsz Orląt Lwowskich, Przemyskich. <laughs> Powiem szczerze wam tak, nie jestem niczego w życiu tak pewna jak tego, że my osiągniemy dużo. Także chodźcie z nami. Będziemy uświadamiać wasze dzieci i wnuków.
Tak, bo to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. I na takich marszach też, na takich konferencjach uczymy się historii i pokazujemy światu, że ona jest dla nas ważna. Że ona jest dla nas ważna. A ja jeszcze powiem jedno na temat tego marszu, który był wczoraj. Ten marsz Orląt Lwowskich to nie tylko była bohaterska obrona Lwowa i Przemyśla, ale to było zapobieżenie ludobójstwa ukraińskiego na polskim narodzie 20 parę lat wcześniej. Bo gdyby Polakom nie udało się obronić Lwowa, Przemyśla, Stanisławowa, to mielibyśmy Wołyń te 20 kilka lat wcześniej.
Tak.
I o tym musimy pamiętać, że Wołyń nie był jednorazową pomyłką albo po prostu ukraińską, nie wiem, w cudzysłowie to powiem, sprawiedliwością, bo to ze sprawiedliwością nie ma nic wspólnego.
Mhm. Tak.
Tylko po prostu to jest ukraiński standard.
Tak jest.
Ludobójstwo na narodzie polskim to jest ukraiński standard.
Dokładnie. Dobrze, proszę Państwa, nie będziemy przedłużać, bo musimy się zbierać. Jesteśmy jeszcze właśnie w hotelu, także jedziemy dzisiaj do naszych domów. No i już się będziemy przygotowywać na styczniową konferencję.
Tak.
Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy byli na marszu, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tego marszu. Dziękujemy wszystkim, jesteśmy wdzięczni każdej osobie z osobna. <laughs> Także pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
I widzimy się w styczniu.
Dokładnie, do następnego.
No i dobrze.